Siemanko moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy karmienie dużych ptaszników. Duże ptaszniki dzisiaj będą jadły. I pewne ogłoszenie parafialne. I dobra, mamy do nakarmienia te pająki. W sumie same praktycznie duże sztuki. No jedna jest taka mniejsza. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja sobie zaraz przyniosę karmówkę. No i zaczniemy. Zobaczcie w ogóle tak na początek, jak boa tęczowy gdzieś tutaj zaczyna krążyć po terrarium, a widzicie, jak się mieni? No to jest, słuchajcie, coś niesamowitego. Jak się mieni. Piękna samiczka, piękna, oj piękna. Ładna jesteś. Będziesz jadła, mam nadzieję, że na filmie z jedzenia, z karmienia węży w sumie się pięknie sprawdzisz. Cudownie. I teraz tak, zaczniemy sobie, słuchajcie, od pięknej brachypelmy Hamori. Bardzo dużej w sumie samicy. Na pewno muszę tu jeszcze jej spryskać, no bo jak widzicie sucho. Choć szczególnie jej to jakoś nie przeszkadza, ale no spryskać mimo wszystko trzeba. Mam dubie, także wrzucam. 3, 2, 1. Poszło, poszło, nie ma to tamto, nie ma to tamto. Pryśniemy. Niech ma też co pić, bo tutaj to widzę, że sobie narobiła, przekopała ogólnie ten pojemnik. Choć w sumie miała nie przekopywać. Tak miała powiedziane, żeby nie przekopywała, ale jednak go przekopała. Więc nie ma na to już wpływu. No i trudno. Ale no jak widzimy, słuchajcie, samiczka piękna. Naprawdę piękna, duża. No kurde, powiem wam, że robi robotę. Naprawdę robi robotę. Jak wylinieją mi węże i wyrosną już z kostek, z terrariów, to ona na pewno pójdzie do terrarium. No bo jednak jest to pająk, który do terrarium się nadaje. Choć nie ukrywam, że dużo lepiej mi się obsługuje pająki właśnie w takich oto tutaj pojemnikach, nie? Także zobaczymy, jak to będzie. Ale samiczka bardzo ładna. No i cóż, nakarmiona, lecimy dalej. A z ogłoszenia parafialnego jest to, że zrobimy coś takiego, jak było ostatnio, czyli tutaj mam, słuchajcie, już taką podrośniętą samiczkę Hapalopus formosus w tym oto pojemniczku do zgarnięcia całkowicie za darmożkę. Więc jeżeli ktoś, słuchajcie, chciałby zgarnąć tego pajączka, piszemy komentarz, chcę pająka i tak jak ostatnio, największa liczba lajków pod danym komentarzem wygrywa. Wtedy ta osoba pajączka zgarnia. Oczywiście dodam jeszcze, że wysyłkę, słuchajcie, pająka, jeżeli jest wysyłka, a nie odbiór osobisty, pokrywa osoba zwyciężająca. Także to jest, słuchajcie, taka informacja. Także Hapalopus formosus do zgarnięcia. Piszecie chcę pająka, no i lajkujemy. Kto więcej, To wygrywa. Także takie coś. No i powiem Wam już, nie mała samiczka. Bardzo fajna. Bardzo fajna, także jest git. Jest za co powojować. Zobaczymy, kto ma tym razem więcej znajomych, nie? Także słuchajcie, lecimy do filmu. Kolejną samiczką do nakarmienia jest Grammostola pulchripes, która w sumie całkiem niedawno wyliniała. Jak widzimy, też bardzo ładna sztuka. Naprawdę bardzo ładna sztuka. Pytanie tylko, czy będzie chciała jeść. Zobaczymy. 3, 2, 1. Proste, że tak. I tutaj tak samo, słuchajcie, psikniemy, żeby, może sobie troszeczkę to podkręcę, tak, o. O, jednak pajączek, słuchajcie, też po wylince całkiem niedawno, że miał co pić. Do jednego rogu, no i jak widzimy, Grammostola pulchripes. Jak słyszycie, słuchajcie, jakieś wirowanie, no to pralka mi działa, więc na to już nie mam wpływu. No może być to trochę słychać, aczkolwiek mam nadzieję, że nie za dużo. Piękny pająk, naprawdę, słuchajcie, piękny pająk. Cudo, po prostu cudo kolejne. No to jest takie moje, wiecie, te pajączki, które dzisiaj karmimy, to jest takie moje top pająków, które posiadam. Lubię te pająki bardzo i no te pająki ze mną na pewno zostają. No coraz więcej gadów się u mnie pokazuje, więc też, słuchajcie, więcej filmów też będzie z gadami. Natomiast z pająkami oczywiście też, nie? Ale dobra, mamy to, lećmy dalej. Kolejny pajączek, słuchajcie, do karmienia, czyli Aphonopelma anax. Bardzo ładny pająk pochodzący z północnego Meksyku. Już łapię sobie dubię i 3, 2, 1. No i tak jakby to ująć, nie poszło to zgodnie z planem. Także muszę, słuchajcie, tą dubię teraz złapać jakoś. O, puścimy jeszcze raz. <laughs> Patrzcie, jak złapał. Czy ona w ogóle tą dubię będzie tutaj jadła? Patrzcie, jak ją trzyma odnóżami. No nie do wiary. Co się tu wydarzy w ogóle? No i? I co się wydarzy? Oczywiście jakieś resztki, słuchajcie, wcześniejsze trzeba sprzątnąć. To nie ulega żadnej wątpliwości. No, łapiesz tą dubię, czy jej nie łapiesz? O co to chodzi? Nie, pająk ewidentnie, słuchajcie, nie chce. Więc ja też jej tutaj namawiać nie będę. Idzie dubia do utylizacji. Jeszcze spróbujemy tak.
Nie, nie chcę. Dobra. No jak nie chcę, słuchajcie, to nic z tym tak naprawdę nie zrobimy. Może być też jakaś wylineczka. I ucięło mi kadr, więc no trudno. Lećmy dalej. Mamy kolejnego gagatka, jakim jest Xenesthis immanis. Bardzo ładny pająk, słuchajcie, opalizujący w ogóle na fioletowo. Jemu trzeba znaleźć na pewno jakąś większą dubię, bo to jest jednak już kawałek pajuna z niego, więc wrzucamy 3, 2, 1. Wow. Słuchajcie, może uda mi się Wam pokazać. Spójrzcie. Spójrzcie, jak ten pająk tutaj wygląda. No spójrzcie. To jest samczyk. Ale no, słuchajcie, przyznajcie, że kolory, o jak go tak doświetlimy, no to ma po prostu genialne. Naprawdę ma genialne te kolory. Także też, słuchajcie, no mimo że samczyk, no to go tak trzymam, no bo po prostu jest ładny, nie? Po prostu jest ładny, bardzo ładnie wygląda. Mam Xenesthis immanis samiczkę. Szkoda, że tutaj ten... Sorry, mam intermedię samiczkę. Szkoda, że tutaj ten immanis to nie jest samica. No ale no nie można mieć wszystkiego. Nie można mieć wszystkiego. Oczywiście zbieramy jeszcze, słuchajcie, jakieś poprzednie... Ty się nie wyczesuj. Poprzednie, słuchajcie, te poprzednie karmienie, żeby tu nic się nie zalągło. No i spójrzcie tylko. No sami przyznajcie, że to jest majstersztyk, jeśli chodzi o pająka. Idealnie dobrane kolory, nie? Naprawdę idealnie dobrane kolory. No wygląda pięknie, po prostu wygląda pięknie. Kolejny pajączek, którego mam, ale którego niestety nie będziemy karmić, dlatego że no tutaj jest jego wylineczka, to jest, słuchajcie, Brachypelma boehmei, ale jest po wylince. No to, co ten pająk, słuchajcie, wygląda, no to jest coś nieziemskiego. Patrzcie. Spójrzcie tylko, jak ona wygląda. No cudo. Te kolory tutaj, no wszystko, co tutaj jest z tym pająkiem związane po wylince, no jest przepiękne. Smoliście czarny, z bardzo jaskrawym pomarańczem. No pięknie. Naprawdę, słuchajcie, pięknie. Oczywiście trzeba jej spsikać, bo to nie ulega wątpliwości. Niech ma się tutaj dziewczyna czego napić. To też jest, słuchajcie, samica. Najlepsze jest to, że mam też samca, tylko samiec jeszcze nie jest dorosły, więc może będziemy próbować za jakiś czas, słuchajcie, dopuszczać sobie brachypelmę boehmei. Ale no, powiedzcie sami, czyż ona nie jest piękna?
No po prostu petarda. Naprawdę, słuchajcie, petarda. Cudownie to wygląda. Kolejny pajączek to jest dosyć szurnięta Brachypelma emilia. No ona, powiem Wam, że jest walnięta. I to tak zdrowo walnięta. Także najpierw jej spsikam. Zobaczę, czy coś to w ogóle tutaj da. Żeby też się miała dziewczyna czego napić, jak będzie potrzebować. No i spróbujemy jej coś dać, aczkolwiek nie wiem, czy ona będzie w ogóle zainteresowana jakimkolwiek jedzeniem. Zaraz zobaczymy. 3, 2, 1. Zero reakcji, słuchajcie. O, chociaż może, słuchajcie, z pensety. Czekajcie, wezmę sobie inną dubię, bo tam chyba wziąłem martwą. Gdzie jest jaka dubia inna? Dobra, próbujemy. <laughs> Zobaczcie, co tu się w ogóle... Co tu się to szurnięty pająk, ty. Nie, nie, nie. Ty. Spadaj. Spadaj do środka. <laughs> Szurnięty pająk, słuchajcie. No i patrzcie, i ona nie chce. No to trudno. No jak nie chce, no to też, słuchajcie, nie mogę jej namawiać. Nie zmuszę jej do tego, aby tak naprawdę zjadła. Więc no cóż, trzeba wyciągnąć karmówkę. Zwłaszcza, że jest to dubia, to się zaraz zakopie i tyle z tego będzie. Także nic nie zrobimy, zamykamy ją. Ale wariatka, słuchajcie, straszna. A niby brachypelma, nie? No i tutaj mam Xenesthis intermedia. Tylko zobaczmy sobie, jakim ona jest tutaj stanie. No nie wiem, czy ona będzie chciała coś jeść, zobaczymy. No tutaj w związku z tym, że gabaryt pająka nie jest jakiś szczególnie duży, no to tu poleci karaczan turecki. To jest bardziej niż pewne. Ale czy ona będzie w ogóle zainteresowana tym karaczanem? No to ciężko powiedzieć, bo taką dupkę ma, powiem Wam, że dosyć wyczesaną i nie będzie raczej nim zainteresowana. Raczej nie. To już, słuchajcie, widać, bo ona już by go zjadła, nie?
Aleś ty się ładna tutaj będziesz robić. Oj, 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 oj. No nie, no tu słuchajcie, ewidentnie będzie wylineczka. Także tego karaczana tak na dobrą sprawę pasowałoby mi, o, złapać. Pięknie wygląda. A będzie jeszcze ładniejsza. I to jest, moi drodzy, samica. To jest, słuchajcie, samica. Także to już jest w ogóle petarda. Także zobaczymy. Zobaczymy, co będzie, jak ona dorośnie, bo naprawdę będzie wyglądać pięknie. I teraz tak, zostaje nam jeszcze jeden gagatek do nakarmienia. I to jest, słuchajcie, znowu właśnie samczyk Brachypelmy boehmei. Tylko pytanie, czy on będzie chciał, nie? Bo tego to nie wiem. Zaraz zobaczymy. Tylko złapię sobie karaczana. 3, 2, 1. O, coś złapał, słuchajcie. To wrzucimy jeszcze jednego. Pięknie, drugi poszedł. Słuchajcie, nie cierpię łapać karaczanów. Naprawdę. Trzeci poszedł. No i to jest znowu samczyk, nie? To jest znowu samczyk. Także poczekamy, aż on dorośnie. A jak dorośnie, no to pójdzie prawdopodobnie na dopuszczenie do samicy, którą widzieliście wcześniej, więc też będzie fajnie. Też będzie, słuchajcie, fajnie. Muszę go w ogóle przełożyć w inny pojemnik. No ale to już nie dzisiaj, bo nie mam za bardzo na to czasu. Także pozjadało to, co przynajmniej mogło pozjadać, więc fajnie. Jest, słuchajcie, dobrze. No i jak widzimy, moi drodzy, pająki zjadły. Co prawda nie wszystkie, w sumie nie wszystkie były karmione, bo ta Brachypelma boehmei na przykład była po wylince, więc nie było sensu jej karmić. Także myślę, że odcinek nawet udany. Ja dziękuję za oglądanie. Następny odcinek będzie z karmienia węży, także coś dla gadziarzy. Także dziękuję i trzymajcie się i cześć.